Nowa przygoda zaczyna się.
Szukasz nowych dróg i przyjaciół też.
Uwierz, że znów uda się, bo wielka siła wciąż w tobie jest.
Nie tylko czerń i biel, życie więcej ma barw i brzmień. I kroki nie liczą się, ważne, byś poczuł, że to jest twój nowy
Witam Was bardzo serdecznie w chyba 22 odcinku z Pokemon Fire Ash. Nasze Pokemony zdrowie, więc możemy ruszać do, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, do Gold Root Tunnel. I widzę, że czeka nas dużo walk. Lickitung na levelu 17 kontra mój Croconaw. Może z bajta. Może sflinczuje. Nie sflinczowało niestety. A jeszcze obniżyło specjalną defensywę. Znaczy nie mój bite akurat. Scald. No nie najgorzej. Nie najgorzej Croconaw. Tutaj, jak wiecie, startery raczej wszystkie nam ewoluują. No i zostało mu może z 1-2 HP. Jakie to niesprawiedliwe. Ale skoro czeka nas tak walk, to przyspieszymy to troszkę. No, tutaj tych walk chyba będzie dużo. Slowpoke. O, super efekt. O, jeszcze flinch. A to ci nie pomoże, kolego, że zmieniłeś Pokemona. Nie pomogło ci to. Brawo, Croconaw. Dobrze, że masz bajta. Sami jacyś naukowcy, więc może tu jakiś zespół R się pojawi. O nie, zablokował. Dobra, to z Aerial Ace'a bij. Grimer. No i jeszcze zatruło. A, no tak. Dobra, możemy już ze Scalda. To sobie chociaż trochę kasy będziemy mieli. Nie mamy antidotum. To nasz Croconaw może niech nie będzie na pierwszym miejscu. Może tak.
Aha. O nie, znowu mi się miga, wiecie co? Zasejwuję. To co my tu mamy do robienia? To jest bardziej interesujące teraz. Bo weszliśmy do tego tunelu. Chyba że tędy. O, tam jest jakiś przedmiot. Magnemite kontra Noctowl. No raczej Magnemite z przewagą. No właśnie. O nie, jeszcze paraliż wszedł. O no nie, zadziałał paraliż. No co jest? Ej. To... Ale... No konfuzja nie weszła, ale... Może Quilava tutaj bardziej zadziała. Bardziej zadziała. Dobra, Noctowl zawsze coś tam... Nie, chciałem zmienić, no już dobra. Zobaczmy, jak działa Flame Wheel. O, z poparzeniem to ten Flame Wheel ładnie się zaprezentował. Jeśli poparzenie jest gwarantowane, to już w ogóle świetnie. Ice Fang. Ty się już tego nie uczyłeś? Nie, jak Magnemite, no to niech zostanie już ta Quilava. Ale zdecydowanie to Noctowl powinien nosić X-Prayera. No nie, jeszcze przeżyło. Aha, dzięki abilitce Sturdy. No jego wykończyło poparzenie. Czy mamy na przykład Paraliż Heal? Nie mamy. Dobra, zabierzmy... Właśnie, bo Krokonaut ma X-Prayera. Dobra. Dobra, damy mu tego X-Prayera. Revive.
Tutaj jakby... Zobaczcie, bo tutaj idziemy przecież do Saffron City. Ale wątpię, żebyśmy mieli coś robić w Saffron City akurat. I tak muszę wam przyznać, nie bardzo wiem co... Aha, ten potencjał. Jaki potencjał? Potencjał. Nie potrzebujemy go raczej. My potrzebujemy wiedzieć, gdzie iść. Tu jest pan rybak. Tu idziemy na tą drogę, tak? Czy da się ją tu jakoś... Dobra, tych pokonaliśmy. Okej. Jakiś Pokémon nas atakuje. A to jest jakiś PJ. No, mogliśmy w sumie się wyleczyć. To ten Noctowl... Może na Heracrossa? Bo najlepiej to w ogóle odpalmy Max Repele, póki je mamy. Nie, to przecież. Okej. Jeszcze 24 Repele. PJ. A na Heracrossa tak średnio. Chociaż jeśli mamy Rock Slide'a, to nie ma tragedii. No właśnie, Noctowl dostanie tego expa. Gdyby Pokémony mogły trzymać po dwa przedmioty, to Noctowl by dostał też Lucky Egga, to by miał jeszcze więcej expa. Ken? Może to jakieś nawiązanie do anime? Kto to wie? Happy Up. Może się przydać. Nie ukrywam. A i tu jest jakieś przejście? Czekajcie, jak się dostać tutaj? A, widzicie. Metal Coat. A tu jest ten National Park.
A jajku. To miejsce jest przepiękne, ale nie dla mnie. Ja chcę wiedzieć, co dalej. Tak wiecie, chciałbym się nie dowiedzieć, gdzie tutaj iść, bo my tu utkniemy. Zresztą ja tu już zawsze się z tym miejscem męczyłem. Au! A, ona chce walczyć. Bayleaf. Może i była taka walka, ale mamy Aerial Ace'a niestety. No kto... PJ. Nie zmieniajmy. Niech Heracross ma swoje 5 minut. No wreszcie udało mi się ten park głupi. O, pokażę wam sytuację, zobaczcie. Rattata Pokémon normalny to jest atak walczący. Normalno niby... Normalno efektywny. Średnio, bym powiedział. Droga 36. Reed Apricorn. Kogo my tam mamy pierwszego? Heracross. Sabrina? No, walczyliśmy z Sabriną, ale to już jest Kanto. Uuu. Kadabra. Czy zobaczymy i Alakazama? Przepraszam was na chwilę. Okej, już jestem. Na tu. Nowy Pokémon psychiczny, no znaczy już on jest stary generalnie, ale jeśli chodzi o drugą generację, to jest absolutnie nowy. Abra, ile ty masz tych Pokémonów? Weź, niech Bayleaf tutaj ma też niski level, niech pod XP. Poison Powder. Ciekawe, czy to zadziałało. O, zadziałało. A to ci dopiero.
Bayleef, potężny pok. Przynajmniej na razie. Będzie Meganium, to już w ogóle będzie potęga. Ej! Wróciliśmy się tutaj jakby. Możemy złapać Sudowoodo. Oczywiście ja tego nie zrobię, bo on i tak nam nie jest do niczego potrzebny i to jest nieefektywne. O nie. Aha, znalazł Pokebola. No właśnie, było w anime coś takiego. Hurra! Poruszamy się nadal po Johto, jej. Wobbuffet. Pokémon z zespołu R. Bo wiecie, Jessie miała tego. Jessie miała swojego no, Lickitunga, wymieniła go tam z kimś w anime na Wobbuffeta. Nie wiem, czy to jej się opłacało, chociaż ani jeden, ani drugi Pokémon nie darzy inteligencją. Gary! Pamiętacie, jak walczył z nami Eevee? To jest chyba ten Eevee. Nie wiem, czy ja chcę się mieszać tam, ale dobra. Mamy Pikachu na 50 levelu, okej? Ale fajne! Podwójna walka. Ej, to było spoko, taka jakby mini waleczka tutaj. To było wspaniałe. Clefable i Mimi. O nie, Pokemony na wykończenie. Uhuhu. Noctowl, może spróbuj Confusion, może zadziała. Mimi prawie zginął. Extrasensory. Czy to robi jakieś obrażenia w ogóle? O, 80. To ma 80 i 90. To zamiast Zen Headbutta w takim razie. Jak ma więcej. Dobra, Bayleef. Exp. A, zobaczmy to ekstrasensory. No, nie zobaczymy. Okej. Krokonownik z Ice Fanga. Dobra, o nie.
No nieźle, wystawiam takie poksy, żeby one podekspiły. Metronom, a nie. To jest bardzo niebezpieczne. Oni mają jeszcze Wigglytuffa. Bardzo uroczy poks. Lubię Jigglypuffa chyba najbardziej mimo wszystko. Choć w grach nigdy nie łapałam raczej. Chyba że raz. Okej, nowe miasteczko. I podstawowe pytanie. Czy tu jest sala? Czy tu jest salka? To nas zawsze interesuje najbardziej. Ale zbagowane. <gasps> Jessie i James! Ale słodko. <laughs> Przepraszam. No nie, nie trafił z Rock Slide'a. No nie. A nasze Pokemony są nadal za słabe. Tylko Pikachu to potrafi. No i tak Pikachu to idzie ledwo. Jak Pikachu padnie, to mamy ostre kłopoty. Walcz, Pikachu. No, kto ile expa teraz będzie. Victreebel. Quilava żyje, Quilava żyje. Może sobie poradzi. Spróbujmy. Nie no, dobra, lećmy na Flamethrower, że już nie ryzykujmy. Aha. Może Croconaw. On ma Ice Fanga. Może Noctowl ma Aerial Ace'a. O, 1 HP. Chciałbyś. Ej, bo ten Victreebel nas zaraz załatwi. Oj, oj. Proponowałbym użyć, i to jak najszybciej, Hyper Potion na Pikachu.
I może liczyć na krytyka. Ewentualnie możemy jeszcze liczyć na... O nie, Pikachu padł. Został Bayleaf, który już za wiele nie zrobi. Chyba że będzie działać cały czas paraliż. No i przegraliśmy. Nasza drużyna najwyraźniej jest beznadziejna. Dobra. Nie będziemy się bawić. Będziemy od razu... Noż ty gościu głupi, musisz tu łazić. Ja się nie będę z nimi cackać. Ja po prostu od razu powinienem wjechać Pikachu. No, z krytyka chociaż tyle. Nie powinniśmy się bawić w żadne jakieś ten... Noctowl. Victreebel. No dobra, tutaj spróbujmy z tą Quilawą. Dobra. No i ten takedown zabójczy dla nas. Chyba że Noctowl by przeżył, ale wątpię. Nasze poki mają za niski w ogóle level, żeby tutaj z zespołem R walczyć. No i wracamy do Pikachu. Dobrze, że mamy tego Pikachu, bo... Weezing, ten piekielny Weezing, który nas załatwił. No i ten Sludge. O nie, weszło zatrucie najgorzej. No i po Pikachu. Została na szczęście resztka życia. Heracross teraz expa dostał. Brick Break, no w końcu jakiś walczący ty, normalny atak. O nie, jeszcze jest Wobbuffet. Ale na 20 levelu. Dawaj, Bayleaf. To było z krytyka. Ojejku. Czy teraz przegramy przez Wobbuffeta? Ice Fang. Okej, wystarczył. Och.
A, okej. Sala. Czy ktoś puszcza muzykę gdzieś tam za ten? Ojejku. Mamy poważne kłopoty. Czy to jest psychiczny gym? Naprawdę? O nie, mamy Pikachu pierwszego. No dobra. Poradzimy sobie Pikachu. Niechaj tak będzie. Kolejna sala, w której będziemy <laughs> używać Pikachu. <clears throat> No ale dobra. Będziemy musieli tego X-Prayera po prostu dawać co jakiś czas innym poksom, jak Pikachu tu mam walczyć. Dobra. Zrobimy tego gyma i zakończymy odcinek. Także gym na szybko, kolejny gym mam nadzieję już będziemy używać naszych nowych poków. I Pikachu sobie odpocznie. A Noctowl wybije sobie levele. Ojejku. Nie, ten Pikachu jest naprawdę przydatny. Czy użyliśmy Wild Charge? No dobra. No dobra. 26 level mniej więcej, czyli tyle, ile ma teraz nasz Noctowl. To możemy dać już komuś innemu tego X-Prayera po tym gymie. Na przykład Bayleefowi. Dobra, wracamy się do centrum Pokémon. W kolejnym odcinku na pewno sobie te domki szybko przyjrzymy. I ruszamy dalej, bo to będzie chyba czwarta odznaka. Czyli połowę Johto mniej więcej mamy za sobą już. Czyli w okolicach odcinka 30 powinniśmy być już w Hoenn. I na przykład Noctowl. Ciekawe, czy to na pewno walka 3 na 3. A tutaj 28 level. A powiedzcie, co ona nam zrobi.
Słabo jest z trafieniem. Gengar! Na 30 już, więc tu się zaczynają 30 levele. W regionie Johto, czyli w niejako drugim sezonie naszej serii, potwierdza się fakt, że Pikachu jest zbyt potężny. Fog Badge. Shadow Claw. No dobra, pójdziemy się tylko wyleczyć i oddamy komuś tego X-Share'a. Croconaw raczej nie potrzebuje, bo on jest dość potężny. I zobaczmy, kto tu taki... Ten Bayleaf. Item. Take. Dajmy Bayleafowi. Nie, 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 nie. Okej, gdzie jest X-Share? Fajnie, gdyby można było to gdzieś kupić, to wszyscy by mieli. A Lucky Egga ktoś ma? Nie ma nikt Lucky Egga. To Lucky Egga może mieć Quilava na przykład. No dobra. Więc to będzie na tyle w tym odcinku. Kolejnymi rzeczami, kolejne ciekawe rzeczy już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa! A, jeszcze zapiszę grę. Okej.